Cześć wam wszystkim, z tej strony wasz Veeon. Słuchajcie, dzisiaj e, chciałbym wam powiedzieć, że jutro jest stream przedłużany o godzinie dziewiętnastej. W karcie na żywo też macie taką przypominajkę już zaplanowanego streama, że już ten stream się odbędzie. Także widzu, bądź zostaw ła- łapkę na tym zaplanowanym e, i też e, mam nadzieję, że nie będę si- sam siedział przez ileś tam godzin. Bo wiecie, jak się siedzi samemu, to jest strasznie nudno. A jak siedzi się z kimś, no to ten czas szybko leci yy, i nawet nie widzisz timera, ile tak naprawdę czas ci już upływa. Yy, ode mnie dostaniecie, kurwa, nie wiem, z dwie godzinki na start, tak standardowo. Yy, I mam nadzieję, że będziemy się fajnie bawić, wy też. Yy, I chyba to na tyle z takich informacji ode mnie. Także wam miłego dnia życzę i widzimy się już trzynastego yy, na live przedłużonym. Także trzymajcie się. Do zobaczenia. Yo.